Cześć, dzień dobry. Witam Was niespodziewanie w środowe popołudnia, nawet wieczór z naszej Ziemi Obiecanej. Wiem, że przywykliście do tego, że spotykamy się w weekend, w sobotę, ale pomyślałam, że może z Nowym Rokiem, w takie dni, kiedy będę miała troszeczkę więcej czasu, a konkretnie w środy, będę chciała się chociaż na chwilkę z Wami spotkać. Prawdopodobnie nie będzie to każda środa, bo życie jest dość intensywne, ale jeżeli będzie się udawało, to poza tymi naszymi sobotnimi wieczornymi spotkaniami będą również te środy. I zaczynamy od tej. U nas w Wielkopolsce zaczęły się ferie, w związku z czym ja mogę troszkę odpocząć. I właśnie mam odrobinkę więcej czasu na to, żeby przejść się po ogrodzie, zobaczyć, co słychać na rabatach, na poszczególnych krzewach, co słychać przy różnych drzewach. Właśnie tutaj czuję, jak mnie gałęzie cały czas zaczepiają. I zauważyłam pierwsze wychodzące główki z ziemi. To jest bardzo oczywiście przyjemne zjawisko i dlatego właśnie dzisiaj spotykamy się. Chciałam Wam pokazać, co się dzieje u nas w ogrodzie w drugiej połowie stycznia. Jeżeli macie czas, to ja Was serdecznie zapraszam. Widzę, ile pracy mnie czeka, widzę, ile liści pospadało, chociaż grabiliśmy jesienią regularnie. Widzę, jak tuje brudzą i ile mamy tutaj ich odpadów, że tak powiem, tych brązowych, rudych, których nie lubię. Widzę również gałązki, gałązki brzozy. To nie jest nasza brzoza, to jest brzoza sąsiadów. Oni mają bardzo okazałe to drzewo i to jest świetny materiał na wianki, na taką bazę pod wianki, szczególnie wiosną. Już kilkakrotnie robiłam je. Dwa lata temu nawet udało mi się troszkę takich wianków sprzedać. Mamy w Kaliszu takie targi wiosenne, gdzie można sprzedawać różne swoje rękodzieło. I ja właśnie raz się tak pokusiłam. Trochę pracy to jednak mnie kosztowało, ale to było bardzo fajne. I być może w tym roku, w tym sezonie wiosennym, może nawet jeszcze zimowym, pokażę Wam, jak taką bazę zrobić, a później jak ją udekorować. To jest naprawdę banalnie proste, bardzo terapeutyczne, przyjemne. Stąd właśnie, gdy będę teraz przechadzała się po ogrodzie, będę zbierała te gałęzie. Jak się okaże, że mam ich za mało, wystarczy, że zapukam do drzwi sąsiadów i na pewno mi udzielą troszkę więcej tego materiału. To co? Idziemy dalej. Ja staram się nie patrzeć na to, jak tutaj te tuje nabrudziły i ile grabienia mnie czeka w najbliższych dniach. Chodźcie. Przychodząc tutaj koło choinki, koło naszego letniego salonu, tutaj zawsze stoi nasz stół z krzesłami i tutaj się gościmy z bliskimi nam ludźmi. Zauważyłam, że ta, ten podajnik na karmę dla ptaków jest już prawie pusty. Od razu to dopełnię. Może nie wypełnię tak zupełnie, ponieważ mam tych kulek za mało. A jeszcze jest jeden karmnik z przodu ogrodu, ale chociaż po dwie kule wrzucę, bo to jest ważne, kiedy już ptaki się przyzwyczają, że w tym miejscu mogą znaleźć pożywienie, to dobrze, aby to pożywienie tutaj było. W zeszłym roku, o kurczę, ja to dosięgnę może tutaj.
Okej, tu mi gdzieś siateczka spadła. W zeszłym roku jedna z Was zwróciła mi uwagę, że nie powinnam w tych siateczkach wieszać kul, ponieważ ptaki mogą się zaplątać i, i po prostu to jest niebezpieczne dla, dla ptaków. I faktycznie tak przemyślałam, że to była bardzo mądra rada, tak więc ja za każdym razem teraz to przecinam i same kule wrzucam już do tych podajników. Za chwilkę pójdziemy do drugiej części ogrodu i wrzucę również tam przy magnolii. Ok, pokażę Wam teraz te główeczki, o których Wam mówiłam, ponieważ pojawiają się u nas już zalążki tulipanów i nie tylko. I to jest takie fajne zjawisko, naprawdę, takie pocieszne. Chodźcie, zobaczycie. Pod hortensją wystają już piękne, zielone listeczka. To tulipany. A tam w tle, już przybliżę Wam teraz. O, tutaj w tym miejscu mamy przyszłe narcyzy. Malutkie źdźbła takie, ale już jak pięknie kontrastują z tą ziemią i liśćmi hortensji. To wszystko tutaj się dzieje pod hortensją. Spójrzcie, jeszcze oczywiście ta nie jest podcięta, ale już coś się tutaj dzieje. Miłośnicy ciemierników czekają z utęsknieniem na kwiaty. Te w zależności od odmiany kwitną nawet już w listopadzie. Te kwitły w grudniu u nas, zaczęły kwitnąć. Nie podcięłam jeszcze liści, mogłabym to zrobić, aby były bardziej widoczne. Jakoś nie było czasu na to. I tutaj mamy kolejne, te się bardzo fajnie tutaj już rozrosły. Widziałam ostatnio u pani Pauliny, z jakich malusieńkich sadzoneczek wyrastają później. Ja wiem, że to że żadna nowość, że tak jest po prostu, że z maluteńkich sadzoneczek wyrastają kwiaty, ale gdy widzisz to u ogrodnika, no to to jest zachwycające. Piękne są. Jeszcze na frontowym ogrodzie, we frontowej części pokażę Wam kolejne trzy sadzoneczki. Też już pięknie kwitną. Spójrzcie, ile gałęzi uzbierałam tylko z jednej części naszego ogrodu. Brzoza jest świetnym materiałem na wianki. No i myślę, że ta ilość, którą tutaj mam, wystarczy. A w razie czego, tak jak Wam powiedziałam, zapukam do drzwi sąsiadów i na pewno się podzielą. Tutaj znacie doskonale to miejsce. To jest ta ławka, na której zazwyczaj są jakieś kwiaty. I jeszcze z zeszłej jesieni mamy dynie. Większość z nich już wywaliłam, ale jeszcze te pomarańczowe zostały, chociaż już powolutku widzę, że się rozkładają, trzeba będzie do bio je wyrzucić. Mamy nadal jesienne, piękne kwiaty. Stipa bardzo fajnie się tutaj prezentuje. Mam nadzieję, że przetrwa, gdy ją podetnę, odrośnie na nowo.
I tam w głębi, zaraz podejdziemy do tego miejsca, jest sedum. Ono wytrzymało, słuchajcie, w tym roku póki co wszystkie przymrozki. Może nie były takie mocne te przymrozki, ale zdarzało się minus cztery, minus pięć i ono daje radę. Jestem pod wrażeniem tej rośliny i jej wytrzymałości. Nie spodziewałam się tego. Chodźcie, pokażę Wam z bliska. Gałęzie położyłam tutaj na schodku, a oto i sedum. Bardzo rozrośnięte. Piękne jest. Teraz już będzie mi zależało na tym, aby wytrwało, przetrwało do ciepłego sezonu, więc muszę o nie zabiegać. Tutaj troszkę odpadło gałązek, ale to nic. W tym miejscu mam lazanię cebulową. Są tutaj tulipany i są krokusy. Nie pamiętam odmian, musiałabym zajrzeć do notatek, ale teraz to nieistotne. Czekamy. Mają tutaj delikatne zadaszenie. Nie podlałam, tylko przysypałam w pewnym momencie śniegiem, bo zapomniałam podlać, więc przysypałam śniegiem. Potem, kiedy mieliśmy odwilż, ten śnieg stopniał, no i nawilżył mi moje cebule. I tutaj jeszcze w tym miejscu, słuchajcie, tak, tutaj jeszcze jest dynia, jedna z niewielu pozostałych. I cebule z zeszłego roku, zobaczcie, wychodzą. Wsadzałam tutaj podpędzone w zeszłym roku cebule, tak aby się nimi tutaj cieszyć kolejny i kolejny raz. No i wyrastają. Oczywiście będę musiała tutaj w tej skrzyni zrobić porządek, ale jeszcze nie jest na to czas. Dobrze, to idziemy dalej. Tak jak Wam powiedziałam, magnolia to nasze drugie drzewo, na którym trzymamy kulę dla ptaków. Tutaj jeszcze zostały dwa, dwie kule, bo ostatnio dokładałam, ale skoro już tu jestem, to wypełnię. Udało nam się w ostatnich dniach zrobić zdjęcie sikorkom, które tutaj przyjeżdż-, przyjeżdżały, przylatywały na stołówkę. O, chrupek! Chrupek przyszedł, zresztą Balbinka też jest. Gdzie to wisiało? Powiedzmy, że tutaj. No muszę tak zrobić. Opa. Z okien, og-, okien ogrodu, z okien domu bardzo pięknie to widać. I to jest ponownie, tak jak w przypadku robienia wianków, tak patrzenie się na ptaki, czy w ogóle zwierzęta jest dla nas bardzo terapeutyczne. No dobrze, skoro jesteśmy już w tym miejscu, to pokażę Wam te ciemierniki, które nam tutaj tak pięknie kwitną. One są tutaj z przodu, chodźcie.
W zeszłym roku wprowadziłam ciemierniki tutaj w to miejsce. Ono o tej porze roku jest mocno zacienione. Tutaj słońce nie dochodzi tak naprawdę, ale ciemierniki bardzo fajnie sobie dają radę. Te odmiany to jest Advent Star, czyli gwiazda Adwentu. Bardzo ładne, proste. Troszeczkę przebarwiają się w pewnym momencie nawet na różowo. Dużo im do szczęścia nie potrzeba. Zresztą jeżeli macie, to sami wiecie, że te kwiaty nie są mocno wymagające, a przy takich temperaturach właśnie chłodnych zimą to jest niesamowite, jak te kwiaty sobie świetnie radzą. Naprawdę sporo kwiatów jak na pierwsze kwitnienie, przynajmniej tak mi się wydaje. Zobaczcie, jaka cudowna, maluteńka niespodzianka. To jest liść brunery. Ona nam się tak pięknie tutaj wysiewała. Mam ją w kilku miejscach. Taka fajna niespodzianka. Tu je niestety mocno brudzą, ale nie o tym teraz. Spójrzcie na tą cudną biedroneczkę. Co ona tutaj robi o tej porze roku? To tylko chyba świadczy o tym, jak ciepłe zimy mamy w ostatnich latach. Tą część ogrodu powinniście dobrze znać z naszych filmów. Bardzo lubię ją pokazywać, szczególnie oczywiście w sezonie letnim. I to jest taka część ogrodu, która będzie mocno zmieniona w tym roku. Będziemy wycinać te tuje, czy wykopywać je, ponieważ je przemieścimy i posadzimy w innym miejscu. Po prostu oddamy je w dobre ręce. Ta tuja i ta tuja stąd wyjeżdżają. Zastanawiam się nad tą zieleniną tutaj. Ja wiem, że w okresie takim właśnie zimowym, kiedy jest dość buro na dworze, to to są takie zielone elementy, ale również ym, rozrasta nam się to zielsko tutaj. No i gdzie ty byłeś, chłopie? Co? A ta mysza, którą znalazłam, to jest twoja myszka? Co? Upolowałeś myszkę? Tak? Dumny jesteś z siebie? Okej. Co byś jeszcze chciał? Przytulić się? Nie. Okej. Właśnie. Stąd pewne zmiany tutaj zaistnieją. To jest werbena patagońska. Wiecie, że za nią przepadam. Ona bardzo się rozrosła. Tak jak w pierwszym roku wysiałam ją, tak nie wysiewałam jej w ogóle później. Ona się rozrasta, rozsiewa samoistnie bardzo dobrze. To, że nie przeżywa w naszym klimacie, przeżywa. Takie mamy teraz zimy, że przeżywa. Będę musiała mocno zredukować to miejsce, bo chciałabym też mieć przestrzeń dla wszystkich kwiatów, które zamierzam tutaj wsadzić. A będzie tego sporo. W już najbliższym prawdopodobnie odcinku powiem Wam o tych wszystkich kwiatach, które wysiewam i które wprowadzam nowe do ogrodu. I to będą dla mnie nowe kwiaty. Stąd trzeba stworzyć tutaj przestrzeń, posprzątać, tu będzie dużo pracy. Poza tym ten stary płot, który tutaj jest, on będzie pomalowany. Muszę zdążyć przed tym właśnie, nim ta przyroda się rozrośnie. Dużo pracy przede mną, stąd ten styczeń, mam nadzieję, że będzie jeszcze troszkę taki wypoczynkowy, ale jak widzę tutaj, słuchajcie, ile jest do grabienia.
Chyba pójdę na kawę, chyba, chyba udam, że tego nie widzę. Z tą myślą, słuchajcie, z tym wątkiem kończę dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję, że miło spędziliście, spędziliście czas. Czekam na Wasze komentarze, na kciuki w górę. Witam bardzo serdecznie tych z Was, którzy jesteście po raz pierwszy u nas. Mam nadzieję, że zostaniecie i że zasubskrybujecie nasz kanał. Trzymajcie się bardzo ciepło, pozdrawiamy razem z Dawidem. Do zobaczenia. Na razie. Tą część, tą część. Hmm. Czy trzycy wszystkie grają w tczewie na cytrze, czy jedna czyta, a druga łzytrze. Tata pyta tu tam, tata pyta tam, tata pyta tu tam, tata pyta tam. Nie sepleń, kobieto. Chrupek, gdzie ty tam idziesz? Proszę wracać. Czemu ty siedzisz na, na drodze? Król wioski po prostu.